Mam na imię Krzyś, mam piętnaście lat i na co dzień trenuję lekkoatletykę. Chciałem robić coś dobrego i rozwijającego, ale bałem się, że zajmie to za dużo czasu. Chciałem też, żeby zgrało się to z moimi zainteresowaniami. Chciałem nauczyć się samodzielności. Podjąłem decyzję, żeby zostać wolontariuszem. I udało się. Od dwóch lat jestem wolontariuszem na cotygodniowych biegach dla amatorów. Robię zdjęcia i pomagam przy organizacji. Jako wolontariusz brałem też udział w większych imprezach sportowych. Wolontariat dał mi poczucie, że mogę rozwijać swoje pasje i jednocześnie inne umiejętności, ale przede wszystkim dał mi satysfakcję. Jestem z siebie zadowolony, bo robię coś dla innych. Wejdź na ochotnicy kropka waw kropka p l i znajdź wolontariat dla siebie.